800+ tylko dla pracujących Ukraińców? No to tak nie do końca to wygląda. Ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy, którą podpisał prezydent, posługuje się pojęciem o aktywnych zawodowo. A w myśl przepisów tej ustawy za aktywnych zawodowo rozumie się również osoby posiadających prawo do ubezpieczeń społecznych w związku z ustawą o systemie ubezpieczeń społecznych. I w tym są osoby między innymi, które posiadają prawo do zasiłku dla bezrobotnych. No i co prawda nie każdy bezrobotny zarejestrowany w Urzędzie Pracy będzie mieć prawo do zasiłku dla bezrobotnych, bo takie prawo mają między innymi ci, którzy w ciągu 18 miesięcy bezpośrednio przed złożeniem wniosku przez co najmniej 365 dni pracowali i osiągali chociażby minimalne wynagrodzenie za pracę. No i też to prawo do zasiłku bardzo łatwo stracić, chociażby nie podejmując pracy wskazanej przez Powiatowy Urząd Pracy albo z innych przyczyn. No ale faktem pozostaje to, że osoby pracujące i osoby aktywne zawodowo to nie to samo w myśl przepisów tej ustawy.